No nie włączaj tego, ty nie rozumiesz, potem masz to włączyć. Cześć, Klara.
No cześć, Mariolka. Wiesz co? Słabo dziś wyglądasz.
No, też. A zresztą brakuje nam czegoś. Pizza! Tiki Tiki Expedition! Ciągle myślę o tobie, ty w mojej głowie, rozumiesz mnie bez słów.
Wszędzie czuję twój zapach, mijają lata, a ja dalej czuję głód.
Kawałek po kawałku jesteś moją układanką. Choć zimny o poranku, nic tak nie smakuje jak ty. Nie chcę żadnej rukoli, dajcie mi pepperoni. Przez żołądek do serca. Nasza miłość jak cheddar ciągnie się aż do nieba. Przez żołądek do serca.
Jesteś warta każdej ceny, wiem, że nigdy się nie zmienisz, nie zapomnisz o rocznicy, przecież obchodzimy tylko dzień pizzy.
Z twoich ust nie padnie kłamstwo, chcę cię więcej z każdą warstwą. Nawet gdy nie jestem w sosie, ty nadrabiasz za nas dwoje.
Kawałek po kawałku, jesteś moją układanką, choć zimny o poranku, nic tak nie smakuje jak ty. Halo? Przyjedziesz po mnie? Tak. Już się nie mogę doczekać. O której? Aha, z podwójnym serem poproszę. Tak. W końcu. Cieszę się bardzo. Do widzenia, do zobaczenia. Nie chcę żadnej rukoli, dajcie mi pepperoni. Przez żołądek do serca. Nasza miłość Jak cheddar ciągnie się aż do nieba.
Przez żołądek do serca. Ja pizza, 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 pizza.
Dobrze wiem, jak smakuje pizza. Od dzisiaj będę tam, gdzie jest ona. Dzisiaj tu, jutro tam. Już od teraz swoje szczęście znam.
Wiem już to na pewno. Ciebie będę jadła. Innych na ciebie zachęcę. Kiedy świat cię nie będzie jadł.
Narysuję nasze jutro. Zmienię pudło na takie, jakie chcesz.
Powycieram się z wczoraj. Tylko pizza liczy się. Jadłyśmy pizzę i byłyśmy zadowolone, ale pani Klara i pani Mariolka zauważyły, że są grube, więc wprowadziły w swoim życiu zdrowy tryb życia. Ale ja oczywiście nie, bo kocham pizzę całym sercem swym i nie obchodzi mnie, że będę gruba i brzydka.
Jogging gołąbeczki.
Wiesz co, Klara? Nie wytrzymam. Wracam do pizzy.
Wiesz co, Mariolka? Ja też.
No to mamy happy ending. Kto chce pizzę?
O, to wspaniale.